Siema, to jest już drugi, y, drugi i ostatni odcinek w tym dniu. Nie będzie odcinków do wakacji. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty. Siema, jestem Michał. Dzisiaj wam opowiem, y, co to, y, jak zostać dresem. Wiem, że możecie sobie sprawdzić to gdzieś indziej. Na przykład Kuba Post to nagrywa. Albo na przykład ekipa Malczyńskich. Ale patrzcie, żeby, żeby być dresem, musicie mieć bluzę, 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 pierniczolkę, czapę, o, szybkie oksy, kolczan prawilności, czyli nerka, buty jakie, buty jakieś i, i dresy, i dresy jako bu, bu, dresy jako spodnie i musicie mieć dużo dresu. I pijcie piwo w, w taki, w, i trzeba słuchać dużo muzyki. W, ja dzisiaj nagrałem, jakie muzyki słucham. Dzisiaj jeszcze to nagrałem. Nagrałem to wcześniej niż ten odcinek. No i musicie słuchać muzyki w publicznym miejscu. Wszędzie se słuchajcie. No i pró- prujcie się do każdego, bo pruć to się trzeba do każdego. No i znaj- no i o co chodzi, że żebyście mieli ten y, y, chwałę od dresu innych, na przykład ziomków swoich. No i jak trzeba mieć, jak się z dresem, to trzeba założyć swój gang. I muszą być tam ludzie. Dres też, dres też przejmuje dzielnicę i takie coś. No to, no tak, no tak. I trzeba być groźnym. Weźcie się tak na krótko, jak ja obetnijcie, to będzie wam do czapy pasować. Ja czapę mam, tylko nie noszę. Oksy se kupcie. Oksy se kupcie na razie. Dobra, to pamiętajcie, pamiętajcie, zadawajcie komentarze, piszcie komentarze, które będą mówić, jakie odcinki mam nagrywać. Elo.